Siemaneczko, ziomsebulon, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj testuję dla was Steal a Brainrot Roblox Modded, żebyście wy nie musieli tego robić. Jak się loguję pierwszy raz, słuchajcie, jaka muza leci. Zebrałem sobie po raz pierwszy Pakramat Mamat. Było bardzo, bardzo łatwo. Zobaczymy, jak będzie z pozostałymi brainrotami. Słuchajcie, generalnie o co tu chodzi? Tu same sekrety lecą, ty. Zgarniamy to. Ty, to już wiem, o co w ogóle kaman, ty. Generalnie zastanawiam się, bo bardzo ciężko jest podczas admin eventu wyhaczyć naprawdę, naprawdę bardzo dobrego brainrota. A wszyscy widzowie zawsze mi piszą, o, mi się trafiło 67, mi się trafiło Los Combinaciones. Wiecie, bez żadnego problemu. A to widzę, słuchajcie, że to jest pikuś, ty co tu, zobacz, same brainroty lecą, ty. To ja od dzisiaj też youtuberom będę pisał w komentarzach, że mam nie wiadomo jakie brainroty. Obczajcie w ogóle, zobacz, już prawie cała baza w sekretach w ogóle, nie? Czekaj, blokujemy? Ty zobacz, kasiora leci, słuchajcie, generalnie ten mod jest za łatwy. To jest po prostu mega łatwy, zobaczcie, ty. Lecą w ogóle brainroty, których ja wcześniej w ogóle nie widziałem i tu ty tylko stoisz? Ty, ale poczekaj, ile ja potrzebuję pieniędzy na niego? 575 milionów, ty. Przecież to się tak nie da, słuchajcie. Przygotujemy sobie w razie czego kija. Zobaczymy, ile czasu mi zajmie rozbudowanie w ogóle bazy, słuchajcie. Zobaczymy, ty, zbieramy sobie kasę. Zobacz, mam 69 baniek. Idziemy zaraz coś kupić, ty. Zobacz, to same sekrety lecą, co to jest? Ty, 2,9 biliona, ty. Obczajcie to. I ktoś go kupił? Spróbujemy mu zakosić. A, mnie ty, zdzielił mnie z kija, wypadł, ty. Ziom Sebulon jest jeszcze biedny, ale obczajcie, ty, chodzą tung tung sahury tutaj. Tu jakiś malutki leci, słuchajcie, pierwszy raz widzę w ogóle te brainroty. Lecą praktycznie same brainroty, które jest naprawdę bardzo ciężko wyhaczyć na normalnym, standardowym Steal a Brainrot, najlepszym Steal a Brainrot, słuchajcie. <laughs> Nie poszło mu, ty. Chłopie, pierwsza próba kradzieży. Muszę zablokować sobie bazę, zapomniałem, że jestem tutaj jeszcze kompletnym nubem, zaczynam od zera. Czekajcie, ja to kupię. <laughs> Brakuje mi kasy, ty. Ale ty lucky bloki lecą. Słuchajcie, lecą same lucky bloki. Same jakieś brainrot gody, sekrety, zobaczcie. Leci tutaj następny jakiś... Co to za jakieś badziewie jest, ty? Obczaj to, ty. Dawaj, kupujemy go zaraz? 300 tysięcy już ktoś mnie zdzielił. Słuchajcie, ja nie wiem, kto stworzył tą grę. Czy to są ci sami producenci, co stworzyli normalne Steal a Brainrot, ale to nie jest takie... To jest jakieś mizerne badziewie, <laughs> naprawdę. To się tu czai, wyjazd, ty. Wyjazd, będzie chciał mi coś zwinąć, słuchajcie. 10 sekund, bronimy bazy i próbujemy zaraz obczaić w ogóle. Słuchajcie, zbieramy sobie kasę na wypadek, jakby jednak coś mi zakosił. I chłopie, co ty byś chciał tu zwinąć, ty? Weź wyjazd w ogóle z tej bazy. Chłopie, ja cię tu sponiewieram, ale na razie powiem wam, że moje uczucia są bardziej niż wymierne na temat tej gry, słuchajcie. Ty! Obczaj, wiecie co? Wiecie, ile to jest walki, żeby takiego sekreta złapać? A tutaj one se lecą w ogóle jak...
Jak śmieci po prostu, ty. I zobaczcie, 5 minut, nagrywam odcinek już 5 minut i mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć mocnych brainrotów, słuchajcie, ale zero roboty, nie? Po prostu idziesz, o pa, i kupujesz, nie? Słuchajcie, jest ogromna różnica między wersją oryginalną. Zobaczcie, że tutaj nawet nie chcą kraść tych brainrotów. Na razie moja opinia jest taka, że jeżeli te sekrety są tak łatwe do zdobycia, to traci się przyjemność z tej gry. Bo jak czekasz, naprawdę polujesz kilka dni na dobrego sekreta i ci wyskakuje jakiś taki naprawdę dobry Los Combinaciones, to się zupełnie inaczej gra, nie? W ogóle można kupić tego Dragon Cannelloni. Słuchajcie, co to jest za przyjemność z gry, jak te sekrety można tak łatwo kupować, słuchajcie, ty. Ale masakra w ogóle, zobaczcie, co tu się dzieje. Za 4 sekundy mu się baza odblokowuje. Spróbujemy coś zawinąć? Zobaczcie, ty. W ogóle zero roboty, nie? Obczajcie, to lecę. Słuchajcie, jeżeli mi tak łatwo przyszło ukradzenie tego brainrota, to naprawdę ta gra jest mega, mega słaba. I obczajcie, leci znowu jakiś sekret. A, potrzebuję 140 milionów, no nie. Słuchajcie, o, tego czołga sobie kupię. Słuchajcie, ta gra po prostu zabiera przyjemność z grania w prawdziwe brainroty. Naprawdę, na chwilę obecną nie polecam. Mati Track 15 dołączył, słuchajcie, mam na kanale widza. Także ty, zobacz, ty! <laughs> Zabrakło mi 2,8 biliona, słuchajcie, ale to nie problem, bo za 2 minuty sobie je wyłowię. Już ktoś leci do mojej bazy, ale to nie problem, pa. Ty, jak mnie wziął, ty, 8 sekund. Słuchaj, nie chcę kradnie, bo tak naprawdę te sekrety, wiecie jaką mają wartość? Mają wartość zwykłych tych. Czekaj. Jak mnie wziął, pa. <laughs> Haha, nie poszło, bo ty. Lecimy zablokować bazę. Słuchajcie, jeżeli nic mi jeszcze nie zwinęli, jeżeli mi się udało coś ukraść komuś z bazy, to ta gra jest naprawdę bardzo, bardzo słaba, słuchajcie. Także nie wierzcie we wszystkie komentarze, które piszą widzowie, że mają Dragona Cannelloni, mutacja, w ogóle Rainbow, tak jak tutaj widzicie, zobaczcie, 37 jakichś tych robuxów i macie takiego sekrecika, nie? Ja jestem ciekaw tylko tutaj, jak wygląda admin event, nie? Jeżeli on teraz wydaje takie sekrety tutaj, to podczas admin eventu chyba po 15 leci dla Grande Combination, słuchajcie. Mam Dragon Cannelloni, bierzemy, chłopie, ty nie ma 99 milionów potrzeba, ty. To jeszcze trochę i byśmy mieli, słuchajcie, miałbym pierwszego. Mógłbym was okłamać, bo miałbym pierwszego Dragon Cannelloni i bym napisał, słuchajcie, udało mi się zdobyć, będę rozdawał wam na tym, na serwerze, ty. A co by było, jakbym was oszukał, powiedział, że macie takie sekrety do zebrania, wy wchodzicie, a tam zero, słuchajcie, bo to wszystko z moda zebrane. Zobaczcie, w ogóle minęło 10 minut i cała baza po prostu zawalona sekretami. Kasę sobie zbieram, teraz już mam 1 bilion, idę polować, 36 sekund, słuchajcie, zobaczcie, tutaj nawet nie wylatują żadne jakieś takie zwyklasy, same legendarne. Czy chcesz dodać przedmiot? Nie chcę żadnego badziewia kupować. Słuchajcie, leci dul, dul, dul. Bierzemy go?
Ty chłopie! Ty mi tu wyjazd stąd. I ci gracze tutaj, co próbują ukraść, jakoś nie za bardzo im to wychodzi, bo tu nie ma się po co starać, słuchajcie, zobaczcie. Już drugi Dragon Cannelloni, wersja Candy. Można w ogóle sobie go zaraz skosić, ale nie mam pieniędzy. Weź mnie nie bij, ja tego nawet nie chcę. Sekrety, o których nawet nie mógłbym sobie pomarzyć, słuchajcie. Jakbym takiego zdobył dla was na live'ie, to bym chyba chwila, moment oszalał, słuchajcie. Zobaczcie, ty, Chicleteira leci. Teraz okazało się, że jest bardzo ciężko zrobić rebirta, bo lecą same sekrety, a ja potrzebuję na przykład Gangster Footera i one tutaj nigdy nie wypadną, bo tu same dobre sekrety lecą, słuchajcie. Słuchajcie, nie ma szans, żeby wyleciało coś takiego słabego w ogóle. Zobacz, ty, tego bym se kupił, jakbym miał więcej kasiory, ale słuchajcie, powiem wam, że 2 dni i piętro to jest rozbudowane na maksa. Światełek nawalone. Leci Tung Tung Sahur. Słuchajcie, w ogóle nikt nawet nie chce lajkować tej gry. Ona ma 1499 lajków, ty. Słuchajcie, masakra. Strawberry Elefantę sobie można kupić. Za ile można kupić, ty? Za 150 robuxów. Pff. Słuchajcie, zobaczcie, że ci gracze nawet tego nie kupują. To można się wypalić w tej grze. Zobaczcie, kupiłem i nawet nikt tego nie kradnie. Zobaczcie, to idzie. I co to ma być, ty? O, ktoś się tam przyczaił, ale ta gra jest stworzona ewidentnie do wyciągania robuxów. Słuchajcie, zero przyjemności z grania. I słuchajcie, powiedzcie mi, jeżeli ja jestem w stanie w 5 minut kupić Secreta, to kto kupi Chimpanzini Bananini za 500 tysięcy? Ktoś mi kradnie brainroty. Ja nawet tam nie biegnę, bo to w ogóle nie ma co się śpieszyć, słuchajcie. No, zakosił mi, słuchajcie. Powiem wam tak, zakosił mi brainrota i gwarantuję wam, że jakby to było w prawdziwym Steal a Brainrot, to bym się chyba zapłakał. Jeszcze jakby mi przed live'em opróżnili bazę, słuchajcie, to nie wiem, co ja bym wam rozdał. Nie bym was zaprosił na live'a i później bym miał pustą bazę, ale tutaj niech sobie biorą, że one w ogóle wartości nie mają te. Straszne badziewie, tu jakaś kura, o co to w ogóle chodzi? Huge chicken. Straszne badziewie, słuchajcie. Nie grajcie w to, słuchajcie, prawdziwe kozaki grają tylko i wyłącznie w oryginalną wersję Steal a Brainrot. Kto jest kozak i kto gra w prawdziwą wersję, w tym momencie zostawia łapeczkę w górę. Chcę zobaczyć, ile jest kozaków na kanale, słuchajcie. Wow, jocie, słuchajcie, tu jakiś las combination i pewnie zaraz ten gościu, który to kupił, napisze mi w komentarzu pod jakimś moim filmikiem, że on ma Dragona Cannelloni i jemu Dragon Cannelloni robi 100 milionów. Czy mogę go? Generalnie bierz. Napiszę mu bierz. Bierz, ta gra to badziewie. <laughs> Bierz to, chłopie! Kupiłem Black Hole Goat, nie zablokowałem bazy, nikt nawet tego nie ukradł, po prostu okropne badziewie, nie polecam. Jedynie gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć, to w oryginalnym Steal a Brainrot, nie będę grał w to badziewie. Ja to też wam gwarantuję, że Nigdy nie będę nagrywał odcinków po prostu w tej grze, bo to jest jedno wielkie oszustwo, słuchajcie. Gdzie są prawdziwi mistrzowie, słuchajcie? Jeśli oglądacie w tym momencie ten odcinek, mistrzowie oryginalnego Steal a Brainrot, zostawiacie łapeczkę w górę i subskrypcję w tym momencie, słuchajcie. O, zobaczcie, ja sobie mogę to ukraść, nikt w ogóle o to się nie bije. Ja se z tym lecę. Generalnie ja w tej grze radzę sobie lepiej niż w prawdziwym Steal a Brainrot. Mimo że jestem noobem, ale po prostu... Pa, 5 bilionów, nawet nie mam tyle. Słuchajcie, masakra, powiem wam, masakra, nie? Nie, naprawdę, słuchajcie, ta gra to jest strata czasu. Widziałem na Facebooku bardzo dużo ogłoszeń, że ktoś sprzedaje całą bazę sekretów i wydaje mi się, że to są skamerzy, bo oni sobie łowią tutaj sekrety, wrzucają później zdjęcie na Face'a i mówią, że sprzedają to na przykład za 10 zł albo za 10 robuxów, a tak naprawdę to jest wszystko wyzbierane tutaj. Zobaczcie, tu co chwilę coś leci, nie? Postraszę go, ale go nie... Będę go straszył, a nie dam mu kijem. <laughs> Widzisz, jakie to dla ciebie było proste? A ja ci teraz to i on mnie zablokuje i o. I on mi teraz opróżni bazę. Ja stąd wyjdę i nigdy więcej tu nie wrócę.